Cześć, z tej strony Marcin z OSK Ekstra Szkolenia. Nie było mnie na 20, tak, 7 czerwca z 20 lat. Po co są te, moi drodzy, odblaskowe, nie wiem, ograniczniki? No zobaczcie, tu ich nie ma. I przecież i tak nikt nie wiedzie. Zamiast zrobić takie zielone wysepki. Kurde, wszędzie jakaś słupkoza, naprawdę, no betonoza i słupkoza jest w tych miastach. Tak. Wjeżdżamy sobie pięknie na ulicę Wierzbięcice. Zmieniło się tu niesamowicie, moi drodzy. Ja tu byłem ostatnio, nie wiem, no z 15 lat temu. O, przystanek wiedeński. Jak miło. Naprawdę. No ale zobaczcie, tu już tak samo, nie? No po co to jest? Do czego? Kogo ma to ochronić? Tramwaj przed nami? Nas przed tramwajem? Nie kumam tego, moi drodzy. No kupa hajsu za jakiś, nie wiem, no separator, torowiska od jezdni. No przecież to jest jakieś kompletne, istne szaleństwo, moi drodzy, tak? Nie wiem. Napiszcie w komentarzach, może wy bardziej ogarniacie rzeczywistość miejską niż ja. No nie wiem. Pozdrawiam serdecznie, Marcin.